Witajcie ludzie, a dzisiaj sobie ocenimy diss o mnie. Ale mówię wam od razu, bo ja już ten diss przesłuchałem i on serio nie jest jakiś dobry. Ale dobra, przejdźmy. Ten diss należy do hejterki Miłosza Ślęzaka i Antka Zapały. A więc zaczynamy. Mówiłem, że jest dobry.
Zapała chyba srantek zapałka. On jest jakiś kidos niewychowany. Ma
No nie wiem, czy jestem niewychowany. Przecież ty jesteś ode mnie młodszy o dwa lata. A poza tym to ty jesteś, to ty jesteś niewychowana. Więc no, ale dobra, lecimy dalej.
krzywy ryj i żółte ząbki i nosi torbę z kosza
Ja nie mam krzywej mordy i nie mam. I nie mam yy, żółtych ząbków. Jak chcecie nam... Jak chcecie, to musi, jak chcecie, żebym wam pokazał, jak mam krzywą mordę i jakie mam zęby, no to zostawcie pod tym filmem pięć lajków. A co do tej jakiejś torby, to ja nawet torby nie mam. I w ogóle nie grzebię w koszu na śmieci. Ale dobra, przejdźmy sobie dalej.
na śmieci. A. Fu, co on za kanały kurwa prowadzi, że mi się wymiotować chce.
A mi się chce wymiotować z tego, jakie ty kanały prowadzisz. Nie wiem, no. Ale dobra, przejdźmy dalej.
Jego dwa kanały są gorsze od Miłosza Ślązaka. Czemu?
Nie, akurat nie są gorsze.
To już mówię powód. Po pierwsze, on pisze okropne posty o hejcie. Po
A ty nie piszesz? No wzajemnie bym ci powiedział szczerze, że ty też piszesz. No, ja sobie na twój kanał patrzyłem. I tam w ogóle jest tyle hejtu na innych. No to nie wiem, no ale dobra, przejdźmy sobie dalej.
drugie, że on hejtuje osób i za nic. I po trzecie,
Nie, nie hejtuję osób za nic. To one <laughs> zaczynają mnie hejtować.
robi ohydne filmiki z jakimiś starymi telefoniczkami, które wyszły
No co z tego, że wyszło ono w ogóle z mody? Po prostu ja... Moja pasja to technologia i lubię robić filmy o telefonikach. No, nieważne jak one muszą być stare, ale mi zależy na tym, no, żeby rozwijać swoją pasję. No, a ty nie pozwalasz mi rozwinąć pasji własnej. Ale dobra, przejdźmy dalej.
z mody. X D D D D D D. Wcale nie zazdroszczę, że masz takie pojebane życie.
A ja ci nie zazdroszczę tego, że zachowujesz się jak gorzej niż down.
Wcale nie masz nigdy
<laughs>
Zajebisty telefon, Sowella ma lepsze urządzenia od ciebie.
Nie, mam lepsze telefony od ciebie, tak jak i od Sowelli. Mogę nawet zrobić post, co jest lepsze. Ale dobra, nieważne. Lećmy dalej.
I dodajesz niewinnych osóbek do swojej sekcji nie polecam.
No właśnie robię to. Robię to dlatego, że dodaję osoby winne, a nie niewinne. Nie wiem, skąd ty bierzesz to, że ja daję niewinne osoby do sekcji nie polecam, jak ja daję właśnie te winne, które, nie wiem, mówią, że ja jestem zdrajcą, debilem, chujem, kurwą. I to właśnie ty tą osobą jesteś. Ciebie chyba już dodałem, ale nie wiem. Muszę sobie zobaczyć, tak szczerze. A jak nie ma, no to cię dodam po prostu. I będziesz winną osobą po prostu, bo hejtujesz mnie.
Oraz najlepiej dla twojego dobra. Przestań pyskować oraz zamknij tą swoją tłustą mordę.
Ale do ciebie... Nie wiem, nie rób tego, co tobie niemiłe, przecież ty też do mnie pyskujesz. Pod jakimiś tam innymi filmikami, czy tam postami.
Jak tak będziesz dalej się zachowywać, to ja to zgłoszę do moderacji YouTube i do Sowelli. Wtedy
Yy, dobra. Przecież moje zachowanie nie narusza zasad na YouTubie. Przecież to ty zaczęłaś do mnie, mnie pingować ogólnie. A co do moderacji YouTube, to moderacja YouTube olewa zgłoszenia, a Sowella nie jest waszą królową przecież. Albo nawet jest, ale ona nie jest pracowniczką Google'a. Ona, nie wiem, nie może mnie za, tak po prostu zablokować. I to tylko YouTube, to tylko Google może mnie zablokować. Ale przecież oni mnie nie zablokują, bo nic wam nie zrobiłem.
skończysz bez żadnych subów i usuną ci kanały, a
No nie, nie usuną kanałów. Haha.
nawet wylądujesz w grobie, yeah.
Nie, nie wyląduję w grobie, bo ja normalnie się zachowuję, a nie jak ty, że śpiewasz jakieś piosenki, które by już nawet lepiej Down zrobił. Ale okej.
Jasny gwint, to sama.
Hehehe, ale śmieszny moment, tak szczerze. Dobra, żarcik. No i koniec naszego disu. Więc sobie go w sumie podsumujmy. Tu osoby piszą zarąbisty dis. Ale jak według mnie ten dis jest do niczego. Brak bitu, yy, wsadzony jak najgorszy modulator i w ogóle kłamie on. Ten dis po prostu kłamie. No to według mnie ten dis może otrzymać, nie może otrzymać więcej niż pięć gwiazdek. Daję dwa gwiazd, dwie gwiazdki na dziesięć gwiazdek.